Dobrze, o ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, muszę pomyśleć, co tu zrobić sensownego. Dobra, dajmy Ajax, Inter, Ibrahimowicz.
Fucking! Tyż miałech. Snydera.
<laughs> Boże! Ten jego Snyder.
Dobra, Barcelona, Arsenal, Szczęsny.
Dobra. MLS, Barcelona, Lionel Messi.
Kurde, źle zrobiłech. Źle zrobiłech. I mi sami przychodzą w ogóle tacy, ja ich tylko widzę w czerwonych koszulkach, ale nie jestem pewny, czy grali w Bayernie. Dobra, najwyżej, najwyżej sobie z tym poradzisz. Tu Inter i Arsenal, Mkhitaryan.
Ej, teraz mamy trochę tarapaty, bo ja muszę to szczelić. Ej, ja mam dużo myśli i nie mam pewniaka i to jest żart, że ja nie mam pewniaka tutaj. O Boże, dobra, Bayern, Arsenal, Gnabry. Boże, ja jeszcze... Ej, Per Mertesacker grał w Bayernie?
No, ja tu jeszcze mam Müller, nie?
Ta, Müller, no. Bayern, Ajax to masz tego, Blind. Blind on chyba. Blind grał w Bayernie? No, Blind. A MLS Inter?
To był też Ibra, ale go daliście na środku.
Tak, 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 też myślałem o tym, że tam...
Ajax, Barcelona, też Ibra był na przykład.
No.
Kurde, źle zagrołech. Źle zagrołech, dobra.
No cóż, napiszcie w komentarzach, czy lubicie oglądać bingo.